Mamy nowy telefon. A nie, przepraszam, to nie jest telefon, tylko kurde duży laptop, który mi się tu ledwo co mieści. Już za chwilę telefon spadnie, więc idealnie. A więc, dzień dobry, to ja Karol, a ty?
Dzień dobry.
To Borys. Widzieliście już go dwa lata temu w moim filmie A Day From My Life Christmas Edition, ten z roku dwa tysiące dwudziestego trzeciego. To my pojechaliśmy do Sky Towera, pamiętasz?
Tak.
To fajnie. No więc, um, no dałeś mi laptopa, bo się zepsuł, a co jest w nim nie tak?
Yy, spadł też.
A, spadł w tobie, aha. Mm, a to był twój laptop, czy ktoś go jeszcze miał?
Przede mną jeszcze miała siostra.
A. To, e, no to spróbujemy otworzyć. Ja znalazłem do tego pasujący zasilacz z takiego komputerka Aristo. I się ledwo co tu mieści. Ten, ten, ten laptop jest fajny, bo ma aż dwie karty graficzne. No, po, po części otwarty. Ma i trzy czwartej generacji i Nvidia GeForce osiemset dwadzieścia M, cztery giga ramu. Nie jest to dużo, będę musiał tego ulepszyć. No ale podpinamy i zerkamy.
Tak.
Dobrze. Wsadziłem tu już swój dysk, swój własny. No więc podłączamy, pasuje i włączamy. Działa! Ale już co możemy zauważyć, że telefon, y, tfu, telefon, laptop już się zbyt przyzwyczaił. Jest po upadku, bo mamy uszkodzony ekran. To jest mój dysk jak coś, więc podłączymy do tego myszkę. Czyli mówisz, że on jest po wypadku. Zobaczymy, czy myszka działa, bo ale te wejście nie chce coś działać. Może jest brudne, ale za to to U S B dwa działa. To, to stąd. Nie mieści się tutaj, no przepraszam. No.
A nie, dobra, działa to wejście. No to jest moje konto, bo to jest mój dysk. No więc y, chcesz sobie zerknąć na y, laptopa? Sobie przeglądnąć? Masz tu myszkę, działa.
Ale nie trzeba.
Nie chcesz? No więc przeeksplorujemy. Ale on już się strasznie wolno włącza. Dlatego ja będę go y, ulepszać. O, jest. Bateria zero procent. A co się stanie, jak odłączę? Od razu pada, czyli bateria jest uwalona. A w tych starych laptopach jest to normalne akurat, że w nich baterie już nie działają. Niestety, no tu brakuje takiej części chowającej zawiasy. Chcesz coś jeszcze powiedzieć widzom?
Nie.
Nie. To bardzo dobra odpowiedź. <laughs> Zerkniemy na mój stary dysk z mojego starego komputera, którego już sprzedałem. To mam takiego lepszego, mniejszego i szybszego Della. Jest to taki mały Optiplex. Jest, mm, jest grubszy niż tablet i rozmiarów takiej typowej książki. A w ogóle zauważyłem, Borys, że, że tu było napisane Ernest. Wiesz czemu?
Mm. Mm.
No to było napisane Ernest, ale ja już tu wyczyściłem. To ktoś z twoich kolegów, czy co?
Co z...
Ernest.
A to nie było w Z I K siedem?
Nie. Tu, tu było napisane Ernest, to... To nie wiem, jakiś twój kolega, czy co?
Nie wiem.
Nie pamiętasz. No, to zrozumienie.
Mi się wydaje, że napisałem w Z I K siedem.
Tu?
No.
Nie, tu było napisane Ernest. Jeszcze jedyne co wiemy, to to, że były to naklejki z Orlenu. Tu i tu w środku.
Mhm.
Już go jako tako przeczyściłem, ale aktualizację to on dostanie. Jest mój dysk. Zaśmiecony jest strasznie. To jest mój dysk i tak. On jest strasznie zużyty. No tak przy okazji. No Boże, no. Powolny. Kiedyś będę musiał go sobie ulepszyć i naprawić ogólnie. Brakuje tu klawisz. Nie pamiętam, który to był.
To nie wiem, czy coś włączało, czy... Nie, <laughs> nie pamiętam już. No ale no... No ponieważ to jest nowy dysk, to jeszcze nie zainstalowałem wszystkich sterowników. Coś może tu nie działać, ale to jest zupełnie moja wina. No, no, cały, cały wykorzystany <laughs> procesor, no to nie jest dobrze. No ale no, bo trzeba go ulepszyć. Czterordzeniowy proces, nie. No, dwu, dwurdzeniowy, czterowątkowy procesor, bardzo fajnie. Nawet szybki. Za mało jest pamięci. Windows to łyka jak, jak kiełbaski. Jak kiełbaski przez gardło. Mój dysk. No a za to mamy aż dwie karty graficzne, co fajne. Mamy y, grafikę Intel i grafikę Nvidia. To jest ciekawą rzeczą, aczkolwiek zintegrowana grafika Intel w moim obecnym stacjonarnym komputerze jest po prostu sto procent szybsza. To wiem. Aparat, bo to ma kamerkę, to <laughs> jak to będzie wyglądać? O dobra, dioda się zapaliła i o Boże. Ale to okropnie wygląda, no stare kamerki.
Trochę przerywa. Tak, o.
No to jest stara kamerka, one tak, tak przerywają, no chociażby, no zobacz na kamerkę w moim... Chociażby zerknij na kamerkę w moim kompie, zobaczysz jak, jak ona lepszej jakości jest, no stary laptop to jest nowa kamerka, no. Do zrozumienia jest. A, aparat. No i proszę bardzo, jaka różnica, no.
O.
To nawet jest spoko. No i mamy, tu jest telefon, który nagrywa nasze twarze. Jest on od Borysa, od ciebie. Mamy moją podstawkę, którą zrobiłem chyba jak miałem dziesięć lat u babci. Z pudełka po jakichś kosmetykach. No i mamy mojego Samsunga ulubionego. No ale wróćmy do tego laptopa. Ugh.
Coś mi się wydaje, że ja już muszę chyba zawijać.
Zawijać?
Mm.
Spoko, i t-, t-, tak już nie ma nic do pokazywania na temat tego laptopa.
To mnie chyba zaprowadzisz ten na dół.
Dobra. To będziemy kończyć. Pa, pa.
No cześć.